Hejka, jestem, lecimy dalej i zanim wejdziemy w pikanterię związaną z Polską, w to wszystko, co się tam zadziało, to dzisiaj w odcinku zrobię taki mały przerywnik, bo obiecałem pewnej osobie, że podzielę się z wami jego odczuciami i tak jak on ma na teraz. Natomiast będę musiał przeczytać wam moją korespondencję. Dlaczego się z wami dzielę? Ponieważ poruszyła mnie ta kwestia i poczułem żal i ból tej osoby do samego siebie i do całego świata, ale nie mam tu na myśli do świata, który nas dookoła otacza, bo świat, który nas dookoła otacza, jest tym światem, który my wykreujemy, ale też zanim my kreujemy swój świat, świat kreuje nas i świat kreuje nas w obostrzeniach, świat kreuje nas w schematach społecznych, w schematach społecznych, które ktoś uznał za prawidłowe, a każdy ktoś, każdy z nas jest ktośem i każdy z nas czuje inaczej, każdy z nas co innego lubi i każdy z nas ma prawo do bycia sobą, takim jakim jest, a nie takim, jak ktoś kiedyś ustalił, że powinno być, bo tutaj nie ma mocy, jest to siła używana, żeby zmuszać nas do czegoś, co tak naprawdę nie jest związane z nami. Okej, to przechodzę do czytania tej wiadomości. Cześć, bardzo mnie poruszyły Twoje posty. Byłem w podobnej sytuacji. Nie miałem żony i dzieci, ale druga osobowość, alkohol i cała reszta używek. Dlatego Cię rozumiem i podziwiam za odwagę. Pozdrawiam. Have a sweet day. Ok, bo tam takie e, zakończenie po angielsku. Więc... Okej, nazwę go Panem X, bo nie chciałbym się tutaj wypowiadać bezosobowo. Zależy mi na tym, żeby nie, nie upubliczniać wizerunku tej osoby. Do pana X wysłałem wiadomość głosową, po czym pan X mi odpisuje: super, dzięki, ja już jestem po przejściach.
Ale dla kogoś młodego takie informacje są bardzo ważne. Dużo ludzi w Polsce żyje nadal w zakłamaniu. Tak, absolutnie zgodzę się z tym, że bardzo dużo ludzi żyje nadal w zakłamaniu. I to jeszcze w takim zakłamaniu, że są to młodzi ludzie i mówię tutaj do Was, rodzice, wasze dzieci są w bardzo ważnym momencie swojego życia, że albo my jako rodzice wepchniemy swoje dzieci w przestrzeń alkoholizmu, używek i narkomanii, a dlaczego my wpychamy tam swoje dzieci? Bo skoro prawda z poziomu serca, która wynika z tego, kim jesteśmy, jest nam odbierana, to jedynym ratunkiem jest odcinanie się od swojego serca i od swojej duszy, bo na trzeźwo, jak ktoś nam każe zamykać serce, jeśli jeszcze w momencie, kiedy rodzice nam mówią o tym, że my jesteśmy złem, nie mówią tego e, nam rodzice bezpośrednio, ale wypowiadając się o orientacji, wypowiadają się o nas i my wtedy, dzieci, które kochamy rodziców, widzimy w nich wroga i co się jeszcze strasznego zadziewa? Nagle odkrywamy, że my dzieci musimy ukrywać się przed rodzicami, czyli jakby jesteśmy wrogami dla rodziców, jesteśmy niegodni rodziców i niegodni ich miłości, bo skoro rodzice stawiają mur, to mur jest murem, a gdzie miłość? I wtedy taka osoba, takie dziecko tak zaczyna bać się siebie, że właśnie wtedy wskakuje w ten cały zakłamany świat, który jest podszyty alkoholem i narkotykami, a potem my, rodzice, zachodzimy w głowę, gdzie popełniliśmy błąd i próbujemy walczyć. Zobaczcie, z czym my próbujemy walczyć, bo próbujemy walczyć z uzależnieniami, dzięki którym takie dzieci mają oddech, mają przestrzeń wolności i mają przestrzeń, w której mogą się schować i tam się czują bezpiecznie, jak się pozamykają w tym wszystkim, a my zaczynamy walczyć z czymś, co tak naprawdę pomaga im w ucieczce przed prawdą. Zobaczcie, jak to wszystko jest porąbane. I tutaj wrócę teraz do pana X. Będę czytał dalej. Tak, jakoś po oglądnięciu twoich postów wszystko do mnie wraca z mojej przeszłości. Śmieszne to i zarazem dobre, bo widzę, że nie tylko ja miałem przejebane. Kłamstwo jest okropne. Edyta Bartosiewicz, Edyta Bartosiewicz śpiewa. Nim cokolwiek teraz ci powiem, na pewno znowu zmyśliłam to sobie. E, to jest faktycznie ten cytat e, Edyty Bartosiewicz e, w tej piosence jest faktycznie mega mocny i mega fajny od tej prawdziwej strony, bo zobaczcie, Nawet jak wyrośliśmy z kimś w jednym podwórku, prawda? Wyrośliśmy z kimś w jednym podwórku, bawiliśmy się z kimś, lubiliśmy kogoś, ale mamy uprzedzenia co do orientacji, to po latach spotykamy się z taką osobą i spotykamy się z tamtą osobą w tej fajnej energii, w której pozostaliśmy na ostatnim spotkaniu i nagle spotykają się dwie osoby i zobaczcie, ta osoba zaczyna kłamać, bo zaczynamy nawet jak zaczynamy zadawać pytania, a masz żonę, a masz dzieci, hej stary, a tutaj jest blokada, tutaj jest strach przez na przykład po prostu, że ty wiesz co, ja jestem gejem. A okej. I lecimy dalej, zostajemy, powinniśmy zostać w przestrzeni lubienia się i spotkania człowiek z człowiekiem, a tutaj co się zaczyna dziać? Tutaj zaczyna się kłamstwo, tutaj zaczyna się walka, ucieczka przed samym sobą i cokolwiek, wrócę do, tych, do, do, do cytatu, cokolwiek z tej strony wypowiedziane jest, jest zmyślone i jest kłamstwem, wyczuwamy to w energii i potem po takim spotkaniu wychodzimy i sobie myślimy, ty jakiś on pierdolnięty, po, popieprzyło mu się, nie wiem, w Anglii, w Australii, gdziekolwiek przebywa. I zobaczcie, co się wtedy dzieje. My, nie znając prawdy, zaczynamy budować iluzję na temat tego człowieka, a gdzie jest prawda? No właśnie, prawda jest w tym, że boimy się prawdy i to jest przykre, i to jest smutne. Na takim spotkaniu to jest po prostu odpał, z którym bardzo trudno sobie poradzić z jakiegokolwiek poziomu, bo chcielibyśmy być sobą, ale my się boimy, nawet nie wiemy, czemu się boimy. A czemu się boimy? Bo boimy się, że ktoś nas określi. Eee, cały czas szukamy akceptacji na zewnątrz, nie mamy jej wewnątrz i ta cała huśtawka emocjonalna do czego może doprowadzić? Tylko i wyłącznie do alkoholu, do narkotyków, do odcięcia, bo z poziomu serca i duszy nikt, absolutnie nikt nie jest w stanie udźwignąć takich wewnętrznych rozterek. Wow, aż mi ciężko o tym mówić, jak wchodzę w tą energię, bo sam tam byłem. Ale wiecie co? Zawsze, zawsze, zawsze wszystko można zmienić w każdym momencie. Okej, lecę dalej z czytaniem. Czasami to zaczynam sam wierzyć, że to kłamstwo to fakt. I to jest prawda, że jak zaczynamy sobie powtarzać kłamstwo, to sami zaczynamy wierzyć w to kłamstwo i zobaczcie znowu, co się dzieje w energii. W energii dzieje się to, że kłamstwo zaczyna być prawdą, prawdą, w którą zaczynamy wierzyć. W podświadomości wiemy, że to jest kłamstwo i tutaj to jest kolejny kołowrotek, bo w energii, w relacjach międzyludzkich zaczynamy walczyć o iluzję, bo kłamstwo jest iluzją, Zaczynamy walczyć o iluzję, która znowu doprowadza nas do upadku wewnętrznego, która doprowadza nas do chorób psychicznych, doprowadza nas do depresji. I jak zaczniemy łapać te wszystkie mechanizmy, jak to działa, czym to jest podyktowane, to wtedy jest szansa, że zaczniemy łapać oddech i zaczniemy patrzeć na ludzi w zupełnie inny sposób, w ten prawdziwy sposób. Jak zaczniemy sobie zdawać sprawę, gdzie zostali, zostaliśmy pogrążeni i jak mocno zagalopowaliśmy się pokoleniowo w schematy społeczne i zaczniemy to odkrywać, to wtedy zacznie się robić lżej na świecie i zacznie się uwalniać energia prawdy i wtedy człowiek przestanie się bać człowieka, a najważniejsze jest to, żeby człowiek przestał się bać siebie i żeby każdy w nas zaczął zauważać to swoje wewnętrzne piękno, a jak zaczniemy widzieć piękno w sobie, to dopiero wtedy możemy widzieć piękno w drugim człowieku. I dzisiaj skończę tutaj, bo nie chciałbym Was zarzucić całą masą informacji, a w kolejnym odcinku przejdziemy do dalszej części e, mojej konwersacji z panem X. Trzymajcie się i serdecznie dziękuję Wam za kolejny czas. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Ja Wam serdecznie za wszystko dziękuję i do zobaczenia. Hejka!